Kiedy lipa rozpoczyna kwitnąć, codziennie przychodzę na pasiekę sprawdzić, czy jest specyficzny miętowy zapach z uli. Jeśli ten zapach się pojawi, oznacza to tylko jedno, że pszczoły zaczęły zbierać pożytek z lipy. Miód lipowy często ma ciemny kolor. Dlaczego? Dlatego, że okres kwitnienia lipy zbiega się z intensywnym rozwojem owadów żerujących na roślinach i głównie drzewach, skąd pszczoły zbierają spadź. Spadź to nic innego jak kał mszyc, czerwców. Takie odchody zawierają wystarczającą ilość cukru, żeby było to interesujące dla pszczół i żeby mogły wytworzyć z tego miód. Miód lipowy ma właściwości przeciwbakteryjne, wykrztuśne, napotne, a także przeciwgorączkowe. Dlatego tak dobry jest przy przeziębieniach.